Mam drzemkę, ale kiedyś się obudzę. Noż kurwa, znowu jebałem bluzę. A to dopiero pierwszy dzień noszona. To moja ulubiona, z nadrukiem SpongeBoba. Chodzę smutny, niewyspany, dużo ludzi myśli, że zjarany. No bo co? No bo mam przymknięte gały. Czy może dlatego, że sobie latam na luzie? Przepraszam i przedstawiam, smutny chłopiec w wesołej bluzie. Jestem wesoły jak nadruk na mej bluzie, ale w środku leci łezka. No i strasznie was przepraszam, no bo nie mogę przestać. Jestem wesoły jak nadruk na mej bluzie, ale w środku leci łezka. No i strasznie was przepraszam, no bo nie mogę przestać. Trochę mi się zeszło, trochę mnie nie było. I choć dopiero zaczynam, dużo ludzi mówi, że skończyło. Coś tam dobija mi mental, no a z problemami skurwysynu to gram w berka. Jestem nieszczęśliwy, ciągle drążę smutki, depresja i bóle to są tego skutki. Nieszczęśliwie zakochany we wszystkim, co mnie napotyka. Nie, to nie jest diss, to tylko na mnie krytyka. Czuję się jak płotka w tym całkiem sporym stawie. Wiem, że jeszcze potrafię, lecz nie wiem, czy to naprawię. Ponoć czas goi rany, no a ja to już mam blizny. Może najwyższa pora przejść się do specjalisty. Czuję się jak płotka w tym całkiem sporym stawie. Wiem, że jeszcze potrafię, lecz nie wiem, czy to naprawię. Ponoć czas goi rany, no a ja to już mam blizny. Może najwyższa pora przejść się do specjalisty. Jestem wesoły jak nadruk na mej bluzie, ale w środku leci łezka. No i strasznie was przepraszam, no bo nie mogę przestać. Jestem wesoły jak nadruk na mej bluzie, ale w środku leci łezka. No i strasznie was przepraszam, no bo nie mogę przestać. Jebać to chujostwo, traktuję z pięciu ziomali jak braci, a reszta no to może kuzynostwo. Ale i tak kocham ich bardziej od mojego przyrodniego. W końcu to trzy cztery dwa zero. Jestem smutny, uśmiechnięty albo wesoło smutny. Nie wiem, jak dogadać się, bo mój język jest fuj trudny. Kiedyś spotkam taką, co napiszę o niej płytę. Może już spotkałem, tylko przeoczyłem. I choć chciałbym, żeby mnie nie dotyczyła nigdy żadna etykieta, to wiem, że to niemożliwe, cholera. Lepiej się witać, niż żegnać na do widzenia. I choć chciałbym, żeby mnie nie dotyczyła nigdy żadna etykieta, to wiem, że to niemożliwe, cholera. Wielkie pozdro, pierwszy raper zespołem Tureta. Jestem wesoły jak nadruk na mej bluzie, ale w środku leci łezka. No i strasznie was przepraszam, no bo nie mogę przestać. Jestem wesoły jak nadruk na mej bluzie, ale w środku leci łezka. No i strasznie was przepraszam, no bo nie mogę przestać.